I witam wszystkich w Zagrajmy w nową serię Aliens vs Predator 2. W momencie, kiedy to nagrywam, seria z Robin Hood Legenda Sherwood jeszcze nie została całkowicie zakończona. Wrócimy do tego nieco później. Postanowiłem, że odpoczniemy trochę od Robin Hooda i zajmiemy się grą, w której nie ma tylu dłużyzn. I nie ciągnie się ona jak tasiemiec. Aliens vs Predator 2 oczywiście gra wydana na podstawie absolutnie nie filmu Aliens vs Predator, ponieważ została wydana wcześniej niż ten film, albowiem w roku 2001 przez Fox Interactive i Sierra, a wydevelopowało ją studio Monolith Productions, chyba Productions. I teraz tak, ta gra jest chyba na podstawie komiksu bardziej, tak? Komiksu Aliens vs Predator. Z kolei komiks oczywiście powstał na bazie filmów osobnych o Alienie i Predatorze. A ponieważ nastała ciemność i ptak się zamknął, to możemy kontynuować. Jak już mówiłem o wydaniu tej gry, czyli rzeczach takich formalnych, przejdźmy zatem może już w końcu do single playera. I teraz tak. <clears throat> Przejrzałem przed chwilą wszystkie komentarze, które się pojawiły pod filmem z zapowiedzią i jeżeli chodzi o kolejność kampanii, to będzie ona następująca. Najpierw marynarz, później nielegalny imigrant i następnie drapieżnik. Jak słychać, ptak się jeszcze do końca nie zamknął. I marynarz, co ciekawe, wygrał dosyć dużą ilością głosów, bo aż miał o 30 więcej niż kolejna opcja, czyli nielegalny imigrant. I to jest dziwne, czemu akurat on, nie? No, nie wiem, może dlatego, że kampania marynarza jest taka horrorowa trochę, nie? Że jest straszna. Te dwie pozostałe kampanie jest bardziej taka, no zwykła gra taka FPS. No może nie Alien, bo Alien to jednak tylko ma ataki wręcz, ale Predator jest taki typowy po prostu FPS-ik jest Predatorem, nie? A Marine ma naprawdę taki strasznymi momentami są te sceny w tej jego kampanii. I jeszcze chciałbym tutaj zauważyć, że jak popatrzymy się na prawy dolny róg tego menu, to on nie ma tam ręki. Tak.
To jest chyba coś, co zostało jakby zepsute przez tą rozdzielczość taką, która jak widać jest niedopasowana trochę do tej gry, ponieważ to menu jest małe. Natomiast jak już przejdziemy do samej gry, to będzie dobrze. Zatem przejdźmy. I teraz tak, mamy do wyboru trzy poziomy trudności, cztery poziomy trudności, przepraszam. Łatwy, normalny, trudny i hardkorowy. Z tego co wiem, hardkorowy od trudnego różni się tylko i wyłącznie tym, że w czasie trwania misji nie można zapisać gry. Zatem nie będziemy grać na tym poziomie trudności, będziemy grać na trudnym. Każda kampania ma chyba, jeżeli dobrze pamiętam, 10 misji. Misje są długie, ale kampanie ogólnie są krótkie, także ta gra wcale taka długa nie jest. I zaczniemy od pierwszej misji Unwelcome Guests. Będą teraz filmiki, podczas których będę cicho.
Hurry up, Frosty. We ain't got all day.
Don't you have work to do?
Everybody's waiting on you. Heck, I even prepped your gear for you. Wasn't that nice of me?
Thanks, Duke. I'll remember whose ass to pull out of the fire first when everything goes to hell.
Duke, we have an operation to run here. Quit flirting and get back to work.
Commander on the deck.
Gather round and listen up. 6 weeks ago, the Weyland-Yutani Corporation lost contact with a research facility on LV-1201. We're here to find out why. Duke, what are we looking at?
A suicide mission. Hell, we're still short 8 soldiers and our synthetic after that last drop. Half our equipment's out of commission.
There's time pressure involved, and we won the distance lottery. Skip the commentary and tell us what we're dealing with.
The basic layout is 2 heavily fortified installations, primary operations complex and forward observation pods. The sites are connected by a secure tunnel network.
Johnson, flight plan.
Not much to work with, sir.
I vote for an airstrike, sir.
Negative. The higher-ups want the site intact, survivors or not. We're cleared for light and medium munitions, but no heavy stuff. That means no airstrikes and no Alice. Sorry, Harrison.
We're supposed to evac survivors?
Our orders are to put out fires, then dig in and wait for the 6th.
Assuming we last that long.
Beta section will remain here until the ground position is secure.
All right, boys, let's roll.
Reading 1,500 meters to the landing beacon. Hold on, boys. Where's the damn facility? We should be right on top of it.
What the? Hang on!
Johnson, where the hell did you learn to fly?
Flight school! The same place that taught me not to fly blind in hurricane winds.
What'll it take to get airborne?
A landing beacon and wind shear data for a start. Plus the ship's a little beat up. Stabilizer's jammed. I could fix it, but it'll take me an hour or so. The antenna's fried, though.
So much for calling down reinforcements.
Once we control the complex, we'll control an entire subspace array. Hall, red team, get the power online. White team, locate security control. Blackwell, you take Shugi and Harrison and make for the landing bay. We need that windshear radar up and the landing site clear and powered. Once you've done that, activate the beacon.
You heard the man. Move it!
No i tutaj w lewym dolnym rogu nam wytłumaczyli, na czym polega poziom trudności trudny, że przeciwnicy są trudniejsi, <laughs> tak. Zmarnowałem właśnie flarę, przyciskiem F się ją wyrzuca, pod przyciskiem G jest latarka. Na razie w sumie to jest tyle, co mamy. Pierwsze oczywiście, co możemy zrobić, to się cofnąć i zobaczyć, czy coś tutaj jest. Oczywiście, że nie ma. Dobra, krótkie podsumowanie fabularne. Jesteśmy mniej więcej, przybywamy nad planetę LV-1201. Jest to inna planeta niż ta w filmach o Alienie. Mniej więcej 6 tygodni po tym, jak zdarzył się tu jakiś wypadek. Co to jest za wypadek? Możemy się dowiedzieć tego, grając w dodatek do tej gry o nazwie Alien vs Predator 2 Primal Hunt, gdzie właśnie ten wypadek niejako powodujemy w czasie kampanii.
Harrison, run a bypass.
Dobra, pójdźmy trochę do przodu. Nasza postać właśnie nazywa się Harrison i wojskowa ksywa to Frosty, tak? Czyli jesteśmy po prostu gościem, którego było widać w menu. To są nasi kumple z drużyny.
Get to work, soldier.
Można z nimi porozmawiać, podchodząc, wciskając E.
Get to work, soldier.
Ale oni nie mają zbyt dużo kwestii dialogowych. Natomiast na uwagę, warto zwrócić tutaj uwagę na fakt, że już tutaj jest to rok 2000,
Harrison, I gave you an order.
jest to rok 2001, jak ta gra została wydana. To jest pełne jakby ugłosowanie postaci.
We'll secure this area.
We'll secure this area.
Są animowane usta i tak dalej. Niby jednak 2 lata wcześniej został wydany Half-Life pierwszy, który cechował się właśnie w zasadzie tym samym. Niemniej jednak uważam, że ta gra jest zrobiona lepiej od Half-Life'a, jeżeli chodzi właśnie o te rzeczy takie fabularne, tak? Dobra, wciskając tabulację, mamy takie krótkie jakby podsumowanie misji, czy tam dziennik. Tutaj się będą różne teksty pojawiać, luźno związane z fabułą, a czasami bardziej. No dobrze. Odprawa Weyland Yutani, incydent, dodatek G, log, dziennik majora McCaina. Major McCain to był ten dziadek w zielonych ciuchach, nie? Twarde lądowanie. Dropship. Nie wiem, jak to jest tłumaczone w oficjalnym tłumaczeniu. Powiedzmy, że zrzutowiec, nie? Zrzutowiec lekko oberwał. Utraciliśmy kontakt z zrzutowcem drugim i z białą drużyną. Będziemy potrzebowali nadajników lądujących na północnym miejscu do lądowania, zanim poczujemy się wystarczająco bezpiecznie, żeby znowu pozwolić Johnson wystartować.
Harrison!
To oznacza, że drużyna Hala musi pójść i przywrócić zasilania. Chłopcy Blackwella udadzą się do miejsca lądowania. Jest ich tylko trzech, ale Harrison przynosił mi do tej pory szczęście. Mówią na niego Frosty nie bez powodu. Zachowuje spokój pod presją. Tak, Frosty. Jesteśmy zimni, tak? Zimni. Dobra, wciskając literę H na klawiaturze dostajemy takie oto narzędzie, które pozwala nam hakować właśnie układy elektroniczne. Jeszcze tutaj powiem, że do tej gry są dostępne różne takie paki,
I got movement.
Harrison, scout ahead. We'll cover you.
które polepszają jakość tych tekstur, ale nie instalowałem tego, ponieważ po prostu chciałem, żeby ta gra wyglądała dokładnie tak, jak wtedy w roku 2001. Nie? Pomijając już oczywiście lepszą rozdzielczość oczywiście, tak. I teraz wyjdźmy może z tego mrugającego światła. Wybuchło i zostaliśmy uwięzieni. No nic. Ktoś umarł. Tak? Giną ludzie na naszych oczach, nic z tym nie możemy zrobić. Drzwi, które się nie chcą otworzyć i nigdy się nie otworzą, mają napisane lock. Natomiast to jak najbardziej będzie można otworzyć, po prostu wciskając tutaj. O, co to za trzy kropeczki?
Blackwell, report.
There was an explosion. I think we lost Harrison.
Negative. I'm still reading normal life signs. Maybe his transmitter got knocked out.
Sir, there's no way we're getting through this rubble.
Understood. Fall back to the LZ. Harrison, if you can hear me, head for the POC and get the power online, or we're in big trouble.
Nasza drużyna powiedziała, że straciła z nami kontakt radiowy, mamy po prostu kontynuować z naszą misją, nie? A na standardowym wyposażeniu mamy właśnie ten karabin pulsacyjny znany z filmu drugiego, nie? I tutaj szok! Był Predator. Czyli ciekawe, zaczynamy grę od kontaktu z rasą Predatorów tak naprawdę. Chociaż jeszcze nie bezpośrednią, ale jednak. Dobra, spadliśmy na dół. Jest jakiś uszkodzony samochód. O, nie da się tego otworzyć, to może z drugiej strony. Jest, są ludzie! Są trupy. Tutaj mamy dosyć sporą, otwartą przestrzeń taką. Moglibyśmy chodzić w różnych kierunkach. O! Ale ja tam nie pójdę, ponieważ musimy iść po prostu do przodu. I nie żyją, to byli jacyś technicy biedni. Teraz wyparowali, ponieważ silnik tej gry usuwa zwłoki. Po pewnym czasie. Dobra, tam mamy jakieś drzwi. No chodźmy tam. Ostatnio w tą grę grałem bardzo dawno temu, jeszcze chyba przed tym jak wyszedł w ogóle ten film Aliens vs Predator, a film wyszedł w roku 2004. Także pomimo tego, że przeszedłem chyba tą grę 3 razy, to się nie otwiera, to niezbyt dobrze pamiętam te poziomy. Na próbę, jak sprawdzałem, jak to działa w ogóle, to przeszedłem sobie pierwszą misję, tak, pierwszą misję właśnie marynarza, tak mniej więcej do połowy, nie? I później już nie grałem. Także można by powiedzieć, że w zasadzie będę grał na ciemno, spadły tu zwłoki. Oj, jaki zakrwawiony. Dobra, idziemy dalej. Tutaj. Uchylmy się. Czy ktoś przeżył? Sprawdźmy, czy ktoś przeżył. Nie, tylko się poparzyłem. Straciłem trochę zdrowia. Mamy 87 zdrowia w lewym górnym rogu, to widać.
Mamy nie zabijać innych Marinesów. Podejrzewam, że jakbym spróbował to zrobić, to gra by się zakończyła od razu game overem. W kampanii Predatora można tak w każdym razie zrobić, nie? Że zaatakuje się swojego i game over jest natychmiast, nie?
Major McCain, we've reached the southeast entrance. Doesn't look like anybody's home. Security systems are offline.
We're picking up some scattered energy sources. Probably emergency backups. Still no response on the emergency channel, sir.
Keep trying. Hall, proceed to the power core.
Yes, sir.
All right, we're airborne. Harrison, I hope to God you're still on track.
Ja tam nie dokończyłem na początku jeszcze mówić właśnie o tej głównej fabule. Właśnie tutaj się zdarzył ten taki incydent i nasz oddział Marines był jakby najbliżej tej planety i zostaliśmy tutaj przekierowani i wysłani, żeby ten incydent zbadać. Mamy właśnie wylądować na powierzchni planety, zabezpieczyć teren, nic nie bombardować, ponieważ tutaj się dzieją bardzo ważne jakieś takie badania naukowe. Nie? Jest to dla korporacji ważna placówka, nie możemy jej zniszczyć. I jest to uniwersum, jest to świat, w którym gatunek obcego jest powszechnie znany, tak? Nie wiem, czy gatunek Predatora też, ale chyba też, bo Predatory mają tutaj historię już. Podniosłem coś z ziemi, naboje do tego karabinu. O, tu jest jakaś kartka, ale to można by przeczytać chyba, tylko... O, jest. Brama zamyka się o 15 do zachodu słońca. Jeżeli nie jesteś w tym czasie wewnątrz, to jesteś zdany na siebie. Dotyczy to wszystkich gram fair. Blair. Dobra, zhakujemy drzwi, żeby się dostać do środka. No i wykonaliśmy pierwszy cel misji, czyli znaleźliśmy ten kompleks cały, nie? Tutaj nastąpi wyciemnienie, żeby gra mogła załadować kolejny poziom. Bynajmniej nie jest to koniec misji.
Major, we're at the power core.
How's it look?
Okay. Duke is restarting the system.
Looks like the whole system was shut off. So once the main grid is online, we'll still have to reset the local relays to get the lights back on in each sector.
When you're finished there, find a landing bay and get the systems online so we can land this bird.
What about Harrison?
We have to assume he won't make it.
Już zakładałem, że zostaniemy tutaj porzuceni. Powiedzieli, że nawet jeżeli przywrócimy główne zasilanie, to i tak nie przywrócimy wszędzie światła, czyli będziemy w czarnej dupie. Zmienił się tutaj tekst.
Sytuacja jest zła i się pogarsza. Drużyna Blackwella weszła na jakąś pułapkę. Harrison był wewnątrz, ale myślę, że przeżył. Nie ma od niego strumienia audio-wideo, ale jego znaki życiowe wciąż dochodzą. Mam nadzieję, że wciąż słyszy mnie na radio. W zasadzie chodzi o to, że jesteśmy i tak odcięci teraz od miejsca lądowania, więc tylko od niego zależy, żeby dotrzeć, żeby postawić nadajnik i pomachać nam do domu, tak? Coś takiego jest napisane, wiem, że to dziwnie przetłumaczone, ale chyba chodzi o to, że po prostu musimy no, pokazać, gdzie można wylądować, tak? Lepiej, żeby się pospieszył. Otrzymujemy jakieś duchowe odczyty na skanerach ruchu. Coś tam jest i wydaje mi się, że nas poluje. I ja też coś tutaj widzę, ale to tylko hak. Nic groźnego. Idziemy dalej zatem. Tutaj można spaść na dół. Tam też się coś rusza. A, kolejny hak. No dobrze. I widzę, że tutaj nie można już nic więcej zrobić, także spadniemy sobie na dół. Tam są drzwi, one się prawdopodobnie nie otworzą. Tak, widzę, że widać już, że jest lock. Zatem na drabinkę. W ten sposób można zejść i ciemnym, strasznym korytarzem idziemy do przodu. Co to? Co to? To tylko karaluch. Spoko, idziemy dalej. Tutaj mogę włączyć latarkę, żeby było trochę jaśniej. Wilgoć. Bateria do latarki się wyczerpuje, ale powoli, nie? I to można też zastrzelić, tak? O. Zginęło. Dobra, idziemy dalej. Nie jest tak źle z tym oświetleniem, nie jest tak ciemno. I dotarliśmy do przełącznika, który włączy nam reaktor. Oczywiście jeden musiał wybuchnąć.
Major, looks like the generator has been reset. Landing beacon.
That's gotta be Harrison.
Frosty, get that landing beacon online.
Tam może nie wpadajmy. Dobra, idziemy dalej. Wow!
To jest dobre, nie? Ponieważ ta rura jest tak tutaj zrobiona, że wygląda, jakby to alien miał wychodzić, nie? Podobna trochę jest do aliena. Na pewno jest to celowo zrobione, żebyśmy już się przestraszyli. O, strzelamy, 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 bo to alien, tak? To nie alien, tylko rura z parą. Tutaj mamy kolejną notatkę. <laughs> Tablet. W ogóle jest data, nie? 10 grudnia 2230 roku. Umieszcza to trochę na linii czasowej tą grę. Sprawdź generator pod kątem wycieku gazu i oleju. Jeżeli stracimy ten generator, stracimy zasilanie do reszty naszych karabinów obronnych. Gdy już się upewnisz, że jest wszystko w porządku, wpisz swoje inicjały na liście pod spodem i załącz też datę i czas. Jeżeli pominiesz swoją rotację, tak, to będziesz żył na połowicznych racjach. Musimy utrzymać dyscyplinę. Ponieważ Rajkow i Eisenberg nie wysłali nam żadnej pomocy, musimy założyć, że mają większe problemy od nas. To musi być powód, dla którego nie wysłali żadnej pomocy. Blaine. Rajkow i Eisenberg są przedstawieni bezpośrednio w dwóch poprzednich kampaniach, zaraz praktycznie na samym początku ich. Oni się będą też i tutaj pojawiać, tak mi się wydaje przynajmniej, w kampanii żołnierza, ale później. Dobra, no i co? Tutaj jest włączone, aczkolwiek nie wylądowali jeszcze, zatem musimy chyba przejść tutaj. Teraz te drzwi są jednak otwarte, możemy tutaj wejść, nie? Jak do tej pory chciałbym zauważyć, nie było jeszcze ani jednego przeciwnika. Pomimo tego, że wszystko jest zniszczone, nie ma tu żywej duszy. Widzieliśmy już zabijanych ludzi. W razie nagłej potrzeby zbij szkło i ktoś zbił. Och, to nie działa. No dobra. Coś tu się poruszało. Na pewno to tylko karaluch albo jakaś miejscowa fauna. Co przyjedzie windą? Nic, winda jest pusta. No dobrze, to w tym momencie sobie zrobimy przerwę. Jak widać, nie było do tej pory jeszcze ani jednego przeciwnika, ani jeszcze razu jeszcze nie musieliśmy do nikogo strzelić. Cóż to za dziwna gra, strzelanka, gdzie się do nikogo nie strzela. Być może zmieni się to w następnym odcinku.